To jest preparat, który bardzo dobrze stabilizuje mikroflorę przewodu pokarmowego i on może pomóc przy przejściach w paszy. Tak naprawdę mamy ogólnie trzy takie produkty. To jest Step 2, to jest właśnie probiotyk. Jest zakwaszacz Acid Max, on też jest pomocny w takiej kwestii, z tego względu, że on pomaga probiotykom, zakwasza ten przewód pokarmowy, również stabilizuje mikroflorę. No i jeżeli już pojawiłyby się biegunki, no to z pojawieniem biegunek mamy tak, mamy Stoperin, który jest takim ziołowym produktem na biegunki, więc on może powstrzymać po prostu to, no bo jeżeli po paszy pojawiają się jakieś biegunkowe tematy, to gdzieś tam musi się pojawić jakiś błąd żywieniowy i to bardzo ładnie markuje te problemy. No po jednej stronie mamy preparat, który to hamuje, po drugiej stronie oczywiście to już standardowo musimy pamiętać, że jeżeli gdzieś pojawiają się biegunki, może dojść do pewnych odwodnień, więc tak jak u ludzi zawsze dobrze pamiętać o elektrolitach. Nie?